Doda w Pałacu Prezydenckim. Szokująca prawda o sadystach w schroniskach, ujawniona Nawrockiemu. Dlaczego najsłynniejsza polska skandalistka stanęła nagle w samym sercu Pałacu Prezydenckiego w skromnej białej sukni i co takiego wyznała Karolowi Nawrockiemu, że głowa państwa całkowicie zmieniła swoje spojrzenie na polskie prawo? To nie jest kolejny medialny popis ani fragment reality show, to bezwzględna walka o życie bezbronnych zwierząt, która właśnie dotarła na najwyższy szczyt władzy. Przygotujcie się na wstrząsający raport z tajnego spotkania, podczas którego Doda obnażyła przerażającą prawdę o patoschroniskach, o której prezydent nie miał pojęcia. Czy ten nieprawdopodobny sojusz ponad podziałami faktycznie zakończy erę okrucieństwa, czy to tylko kolejna wizerunkowa gra w blasku Jupiterów? Aby w pełni zrozumieć wagę tego wydarzenia, musimy spojrzeć na niesamowitą przemianę, jaką przeszła Dorota Rabczewska w ostatnich miesiącach 2026 roku. Doda, kojarzona dotąd z wielkimi widowiskami muzycznymi, postanowiła wykorzystać swoje gigantyczne zasięgi do walki z systemowymi zaniedbaniami w ochronie zwierząt. Jej determinacja doprowadziła już do realnych wstrząsów. Po jej interwencjach zamknięto skandaliczne placówki w Bytomiu i Sobolewie, gdzie czworonogi przez lata cię w milczeniu. Choć artystka musiała odpierać zarzuty o ocieplanie wizerunku, jej dzisiejsza wizyta na krakowskim przedmieściu ucina wszelkie spekulacje. Doda nie tylko mówi, ona działa bezpośrednio w kuluarach władzy, zmuszając polityków do zajęcia jasnego stanowiska. Gwiazda, która już dwukrotnie odwiedziła Sejm, tym razem przekroczyła próg Pałacu Prezydenckiego w towarzystwie Krzysztofa Stanowskiego oraz posła Łukasza Litewki. Razem przedstawili Karolowi Nawrockiemu konkretne i surowe postulaty: podwyższenie kar za znęcanie się nad zwierzętami oraz dożywotnie odbieranie praw do ich posiadania sprawcom takich czynów. To starcie z brutalną rzeczywistością zaowocowało rozmową, która dla samej wokalistki okazała się przełomowa. Zaraz po opuszczeniu budynku piosenkarka z ogromnym przekonaniem opowiedziała fanom o kulisach debaty. Jestem bardzo zadowolona z tego spotkania. Porozmawialiśmy absolutnie o wszystkim tym, co było najważniejsze i też widzę po drugiej stronie ogromną chęć pomocy. Wierzę, że to nie będą słowa bez pokrycia, podkreśliła Doda, budując nową narrację w polskim showbiznesie. Najbardziej uderzającym momentem jej wyznania było o braku wiedzy na najwyższych szczeblach państwowych o skali patologii w polskich schroniskach. Doda bez owijania w bawełnę przyznała, że system pozwolił na rządy sadystów, o czym dotąd milczano. Chciałam wam powiedzieć, że nie tylko my, obywatele, nie mieliśmy świadomości, jak funkcjonują patoschroniska i ile sadystów zgodnie z prawem może obejmować nad nimi władzę. Prezydent również nie miał tej świadomości.
Jestem pewna, że dokona wszelkich starań, żeby to zmienić, wyjawiła artystka, rzucając tym samym wyzwanie całej klasie politycznej. Wokalistka przedstawiła się jako postać całkowicie apolityczna, która dla dobra zwierząt potrafi jednego dnia merytorycznie dyskutować z ministrem, a drugiego z prezydentem, udowadniając, że empatia nie ma partyjnych barw. Ten moment pokazuje gigantyczny wpływ celebrytów na debatę publiczną w 2026 roku. Sojusz Dody i Małgorzaty Rozenek-Majdan, która również aktywnie wspiera te działania w parlamencie, stał się symbolem jedności w słusznej sprawie, mimo dawnych osobistych animozji. Fakt, że temat patoschronisk trafił na biurko prezydenta, to dowód, iż presja społeczna ma realną moc sprawczą. Każda sekunda nagrania z relacji piosenkarki to sygnał ostrzegawczy dla tych, którzy zarabiali na cierpieniu zwierząt. Czas bezkarności właśnie się kończy, a królowa popu nie spocznie, dopóki postulaty nie zmienią się w konkretne akty prawne. Gdzie kończy się wizerunkowa rola gwiazdy, a zaczyna prawdziwa dyplomacja ratująca życie? Czy waszym zdaniem Doda faktycznie jest w stanie pogodzić zwaśnione strony politycznego sporu dla dobra braci mniejszych? Czy wierzycie, że deklaracje Karola Nawrockiego przełożą się na surowsze wyroki dla oprawców zwierząt? Czekamy na wasze gorące opinie w komentarzach pod filmem, bo ta walka o lepszy świat wkracza właśnie w decydującą fazę. Nie zapomnijcie o subskrypcji, by nie przegapić żadnego szczegółu z tej niezwykłej wojennej ścieżki Dody w samym sercu władzy.